W studiu Wydarzeń dwadzieścia cztery razem ze mną Karolina Filipkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Karolina, mówimy tak od kilku dni, że ta jesień, choć no wiadomo, kalendarzowo, to jednak przyszła tak niespodziewanie <laughs> po takim bardzo gorącym weekendzie. Czy to już tak zostanie z nami, taka temperatura, taki chłód? Musimy się przygotować na to, żeby jednak już wyciągać te grubsze kurtki i czapki nawet z szaf?
Absolutnie doznaliśmy szoku termicznego. Ja również zaliczam się do tej grupy i co wychodzę rano do pracy, jestem zdziwiona, mimo że sama zapowiadam takie wskazania termometrów, że to odczucie chłodu jest aż tak mocne. W prognozach długoterminowych widać dwadzieścia kilka stopni, nawet dwadzieścia cztery stopnie. Tyle na termometrach mamy zobaczyć w pierwszej połowie października. Trzymajmy kciuki, że te prognozy się sprawdzą, bo to, co przed nami, to kontynuacja wyjątkowo rześkich poranków. W trakcie dnia temperatura nie będzie, co prawda, przekraczać dwudziestu stopni, no ale już te siedemnaście, szesnaście czy piętnaście zobaczymy, ale skoro świt jednocyfrowe wskazania, a na krańcach północno-wschodnich nawet zero na termometrach w tym momencie i przygruntowe przymrozki. Nostalgiczny obrazek Warszawy, tak stolica budzi się do życia, a my przejdźmy do map i zobaczmy, jak dzień będzie wyglądać w całym kraju. Układ wysokiego ciśnienia w dalszym ciągu zapewnia nam sporo przejaśnień, rozpogodzeń do bezchmurnego nieba, ale takie zachmurzenie podrzucane przez układ niskiego ciśnienia i front atmosferyczny będzie dziś się pojawiać na krańcach południowo-zachodnich i tam lokalnie, delikatnie, symbolicznie, ale jednak może pokropić deszcz. W Warszawie siedemnaście stopni na termometrach, słonecznie. Za naszą wschodnią granicą czternaście, piętnaście, większe zachmurzenie w Moskwie, ale bez opadów. Stolice Skandynawii od szesnastu do siedemnastu. W Paryżu deszczowo i tylko dziesięć stopni na termometrach. Półwysep Iberyjski z temperaturą maksymalną do dwudziestu sześciu stopni. Najcieplej będzie w Lizbonie. W naszym kraju w tym momencie zero na termometrach. To Suwałki, Białystok, tam jeden stopień powyżej zera i mglista aura, widzialność jest dość mocno ograniczona. No i wszędzie tam, gdzie tak niskie wskazania, na przykład w Lublinie do dwóch stopni przygruntowe przymrozki. Do tego więcej chmur już w tym momencie na krańcach południowo-zachodnich, bez opadów. Temperatura w tym momencie do dziesięciu do jedenastu stopni. W trakcie dnia szesnaście, siedemnaście czy osiemnaście stopni w Poznaniu maksymalnie. Opady deszczu lokalnie na Podhalu czy gdzieniegdzie z tego większego zachmurzenia na krańcach południowo-zachodnich mogą się wytrącać. Poza tym przewaga słońca, no i mocniejsze porywy wiatru to południowo-wschodnia część Polski. Tam wiatr może powiać do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.